W tym filmie zobaczysz animacje edukacyjne na temat zapory i wagoników, widok z wagonika na okolice, a na koniec widoki z 10. piętra wieży widokowej oraz położonej piętro niżej restauracji. Dopiero teraz zaczyna się właściwa część, czyli wejście do gondoli.
Nie, gondola nie ma zamiaru się urwać, to dźwięki zdejmowania przyssawki z kamerką od szyby gondoli. Na 10. piętrze wieży widokowej jest taras, skąd były robione ten oto filmik i fotki. Piętro niżej, na 9. piętrze wieży jest restauracja z widokiem na Solinę. O ile oczywiście uda się dorwać stolik, gdzie na przykład takie piwko dostanie się już za 15 zł i nie, nie jest to jakiś kraft, to jest zwykła warka Radler. Na zjazd na dół musiałem sobie troszkę poczekać, bo trochę za bardzo pizgało i przez kilka minut nie wpuszczali na drogę powrotną. Po tych kilku minutach jednak zjechało się na dół. Jak mogłem się spodziewać, w drodze na dół mogłem zapomnieć o wagoniku tylko dla siebie. Jak widać na timelapsie, buja, w środku też trochę było to czuć, ale nie było to jakieś wielkie bujanie. A teraz zapraszam na kolejny film, tematem którego będą aplikacje, które powinien mieć w telefonie każdy podróżnik.